Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, powracamy do Final Fantasy dwa u mnie na kanale i startujemy tam, gdzie skończyliśmy. To nowy rzut nagrań, więc pewnie zastanawiacie się, jaką wiedzę i doświadczenie posiadłem z internetu oraz z waszych komentarzy, które też są w internecie, między pierwszym rzutem nagrań a drugim. Żadną, bo seria jeszcze nie została wrzucona na kanał, kiedy nagrałem ten odcinek, więc well, komentarze spod pierwszych odcinków przeczytałem tak przy szóstym, siódmym odcinku, coś takiego. Anyway, jestem wdzięczny Drakejowi z przeszłości, że zostawił mnie pod tym miastem, ponieważ nie pamiętam, co miałem robić. <clears throat> W sensie i tak nie pamiętam. Altair. A, ten, dobra, Assassin's Creed, tak, jasne, wszystko jasne. E, dobra. E, no. Do księżniczki? I guess. Hello, bitch. E, Imperium e, poniosło ciężkie straty podczas walki Flynn, Finn. Budują Drednota in w Bafsk, e, żeby rekompensować straty. Dobra, mam dla ciebie kawałek Mithrilu, dziołcho. E, znaleźliście Mithril. E, nareszcie będziemy w stanie walczyć na równi z Imperium. Proszę, weź Mithril do Tabula, naszego kowala. E, stworzy dla was wspaniałe bronie. Airship? A tak, mężczyzna o imieniu Sid, poprzedni, były kapitan <clears throat> zakonu Finn, białych, ryce, białych rycerzy zakonu Finn. E, zakonu białych rycerzy z Finn, o to jest właściwe tłumaczenie. Wybudował statek powietrzny. To statek, który lata przez niebo. E, ale ten statek pochłonął jego ciało oraz duszę i potem opuścił Finn. E, brakuje nam jego obecności. Najwidoczniej żyje w Poft, e, gdzie pomaga podróżnikom lecieć swoim statkiem za odpowiednią cenę. E, używa tej kasy, by ulepszyć swój statek. I tak koło się zamyka. Dobra, okej. Tabul. Szukamy gościa o imieniu Tabul. Ogólnie grając to w to Final Fantasy już odnoszę takie niejasne wrażenie, że do nazw z tej gry nawiązuje potem Final Fantasy cztery. Ogólnie tutaj mamy Palum. Jestem prawie pewny, że jest postać o tym imieniu w czwórce. I tak samo Tabul też brzmi też brzmi znajomo. Tak więc, no dobra. Kowal, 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 Kowalski. Gdzie cię znaleźć, kolego Kowalu? Tutaj? Na. To budynek wskrzeszania. Tak, no, ten nowy rzut nagrań, nie, więc jakby co to wiecie. I'm, I'm weak. Dobra. Ty, dziadu.
E, tak, jestem starym człowiekiem. Na pewno takim starym? <gasps> To Mythril. E, czekałem na możliwość pracy na tym metalu od kiedy pamiętam. Jakby nie był aż tak ciężki do zdobycia, bez przesady. W porządku, zostawcie resztę mnie. E, miecze, pancerze, co tylko chcecie. Zacznę kraftować. E, minęło sporo czasu, od kiedy dałem mojemu młotowi zaśpiewać. Czy dostanę faktyczną broń? Bo jakby co to ja tyle co wymieniłem broń, więc you know. Muszę jeszcze kupić ekwipunek? Poważnie? Nie, nie za darmo, za to, że dostarczyłem ci ten metal? Gnojek. Obsrany, brzydki goblin w poprzedniej części dał mi miecz za darmo, kiedy przyniosłem mu adamantite, tak, tak tylko wspomnę. E, możesz kupić ekwipunek, który wykonałem za ladą. Świetnie, mam pełne ręce roboty, zajebibi, stary. Co mam ci zrobić? Dźgnij się tym nożem, ku mojej uciesze. E, a, no tak, i teraz mamy tą bardzo niezręczną sytuację. W poprzednim odcinku ustaliliśmy, o ile się nie mylę, że strzałki kłamią. Strzałki kłamią w chuj. E, dobra, and stack. piętnaście ataku. Ogólnie wybaczcie, że mój głos się dziwnie łamie, jestem świeżo po jedzeniu, więc to, to, to. Dobra. Inwestujemy po prostu w miecze, prawda? Ponieważ są po prostu lepsze? On ma najlepszy topór, więc tak. Jego topór, by the way, jest lepszy w dalszym ciągu. A, bo jest mefrilowy, dlatego. No to ma sens. Dobra, to tak. Toporek away. Also w ogóle Facio mówił, że ma pancerze. Pancerze where? Pancerze where się pytam. Dobra, yo, mamy teraz miecze. Nie wierzę, że gra wysłała nas na tak długiego questa tylko po to, żebyśmy zdobyli sobie troszeczkę mieczy, które pewnie niedługo wymienimy. O, tutaj też się rozmnożyliście, dobrze. Dobra. Stać mnie na jeden hełm albo na jedną czapkę. E, tarczę. E, and chłopaki, kto chce przeżyć? Kto... A macie dokładnie to samo wszyscy. Firion ma najmniej defensa. Dobra, nadrabiamy sprzęt dla Firiona w takim razie. cztery to więcej niż trzy, tak więc boom.
Jej. Teraz w dalszym ciągu Firion ma najmniej defensa, Minwu nie liczę, bo on nie jest częścią mojej drużyny. Jest postacią gościnną i nienawidzę go. Dobra. Teraz z nową czapką, z nowymi mieczami możemy iść gadać z księżniczką ponownie, I guess, ponieważ nie jestem pewny, czego gra ode mnie wymaga. O mój Boże, jestem totalnie zagubiony w tym mieście złożonym z czterech budynków. Jak ja sobie radzę w życiu? Dark... A, Mroczny Rycerz, który nadzoruje stworzenie Drednota, jest bardzo śmiały, jest bardzo umiejętny. Dobrze dla nas, że aktualnie zajęty innymi sprawami. E, kradzież Mithrilu prawdopodobnie wywróciło e, równowagę sił w Imperium. To bardzo łatwe do wywrócenia Imperium w takim razie. Może pójść do Bask. <clears throat> Jeśli powstrzymamy Drednota, zanim zostanie skończony, to może być nasza jedyna szansa. Dobra. Drednot. Teraz mogę rozmawiać o Drednocie. Jej. E, mamy naszego człowieka w Bask. E, zna sposób, by dotrzeć do Drednota. Zniszcz go. E, proszę, przynajmniej postarajcie się powstrzymać jego... opóźnić jego, jego zakończenie. Dobra, spoko. Chill. Ogólnie ja wiem, że to jest bardzo nisko zawieszona poprzeczka i mój głos jest coraz dziwniejszy z każdym zdaniem, ale tak już mam. E, ale póki co fabuła jest, jest spoko. Podoba mi się, podoba mi się to, że wiecie, w pierwszej części byliśmy tak ewidentnie wybrańcami by the default. Jakby wchodzimy na scenę, mamy kryształy w dłoni i jesteśmy wybrańcami ee, i tyle, dealuj tym. Od początku wszyscy wiedzą, że jesteśmy wybrańcami, wszyscy tam wierzą, że jesteśmy wybrańcami. Jest spoko. Tutaj zaczynamy jako tacy mali polowi agenci. Wiecie, nie jesteśmy jeszcze super ważnym elementem działania ruchu oporu, nie jesteśmy wybrańcami. Jesteśmy basically bandą dzieciaków, która przeżyła najazd na wioskę i teraz stara się jakoś tam, e, jakoś tam pomóc. Tak, wcześniej przypadkiem zaszedłem do Bask. Czekajcie. I fucked up. Musimy iść w prawo. Na szczęście możemy przejść przez jezioro, prawda? Tak jest. Znowu musimy zapłacić kolesiowi od przejazdu, by the way.
To trochę niezręczne, facet mógłby nas od razu wrzucić na ten statek twierdzę. To by było, wiecie, bardziej... E, nie wiem, płynniejsze po prostu. Dobra. Nie mam bladego pojęcia czemu, ale za każdym razem, kiedy płynę tym statkiem, spodziewam się, że coś wyskoczy z środku oceanu i mnie zaatakuje i wiecie, będę miał walkę z czymś. Jakimś bossem, ewentualnie, wiecie, zatopią nasz statek i będziemy musieli podróżować. Also w ogóle gra dostaje troszeczkę graficznego, i to miałem już o tym mówić w pierwszym odcinku, przynajmniej z mojej perspektywy, gra dostaje troszeczkę e, graficznego pierdolca, kiedy idę lasem. To troszeczkę dziwne, prawda? Niepokoi mnie to, że e, nasza znajomość broni przestała rosnąć. No i Bafsk było z tej strony, jeśli nie mylę. Teraz, by the way, przypomniałem sobie, bo z mojej perspektywy dosłownie wczoraj wszedł ostatni odcinek Finala jedynki, tak by the way, w momencie, kiedy to nagrywam. I zdążyłem już zapomnieć przez obserwowanie swoich własnych poczynań w Finalu jedynce, że ej, to inna gra, tutaj muszę używać magii, bo inaczej nie będę, e, nie będę się rozwijał. E, dobra. A, dałem każdemu cure w ogóle, dobrze. Ty jesteś nieistotny. Naprawdę, chłopaki, tymi zaklęciami robicie co możecie. Dobra, wiecie co? Why the hell not? A, ona zaczyna. No nic. Strasznie dziwne, że dostajemy co walkę wgląd w to, jak rozwijają się nasze, nasze skuteczności w walce bronią, ale magię już niekoniecznie. Magia pokazuje się tylko i wyłącznie chyba wskakuje na wyższy poziom, a może nawet nie. Nie wiem, nie pamiętam, nagrałem to tydzień temu. Also, Minwu ze swojej żałosnej pałeczki. Dobry damage, stary. O Jezu. Dostałem trofkę. Dobra, Bafsk. Dotarliśmy. Potrzebujesz przepustki, dostać się na Drednota. Jesteście z rebeliantami, prawda? O, widać to po twarzy, prawda? Nie będę zbyt dobrym tajnym agentem w takim razie. Kim wy kur... Aha, wy jesteście tymi ziomeczkami.
Póki co średnio mam rozeznanie, czego mogę potrzebować, więc póki co nie kupię nic. To jest, wiecie, bardzo inteligentna strategia. Ten gościu wygląda na istotnego. Czekajcie. No, many już trochę poleciało. Ale nie na tyle poleciało, żebym teraz poszedł spać. Och, nie wszyscy mają Mithril. To ciekawe continuity. Wiecie, myślałem, że z au- nie mam pojęcia, czemu moje, mój umysł wygenerował tą myśl, że wiecie, teraz każdy, każdy będzie miał e, Mithril na składzie. Ale nie. Mithril jest tylko dla wybrańców, a wybrańcy to my. dziesięć defensa, a ile ma nasz kochany? O, pięć defensa. <clears throat> Nie może być. Nie może być. Bup. Dobra. Don and Don. Dobra. E, więc tak, ten facio przed nami stoi na uboczu. Zakładam, że jest tajnym agentem. Nie chce mi się pracować, kiedy ten Bafun Borgen jest u władzy. Jeśli jeszcze raz wspomnę o tej całej swojej chwale, to chyba się pożygam. Dobra. Zakładam, że pan w opasce to... Tak, Borgen. Wracaj do roboty, powiedziałem. E, jeśli skończymy chociaż dzień e, wcześniej, moja chwała będzie jeszcze większa. No dobra. Nie będę czytał każdego dialogu, bo mi się nie chce. Jestem leniwą kluchą, czemu pytacie? Dobra, szukamy tajnego agenta. Gdzie zazwyczaj siedzą tajni agenci? To ładny, duży dom bez drzwi. O, czekajcie, mam ideę. Być może tu siedzi tajny agent. Nie, to kapliczka wskrzeszenia, oczywiście. To jest sklep z przedmiotami. Więc odpada. No! Widzę tajną piwnicę. Okej. Stary, blokujesz mi drogę. O, gościu narzekał, dobra, gościu narzekał, pewnie jest tajnym agentem. A co, panie, powiesz na hasło?
Drednot. To jest bardzo złe hasło, wiecie, ludzie w tym mieście gadają o tym Drednocie, więc jakby to hasło, które pada dosyć często. A więc to was wysłali, żeby zniszczyć Drednota. Nie obawiajcie się, jestem po waszej stronie. E, tutaj znajdziesz wejście do kanałów, przejdź nimi, a dotrzesz do Drednota. Uważaj na siebie. <clears throat> Jeśli zobaczą, że gadamy, to mogą coś podejrzewać. Wynoszę się stąd. Na razie. Powodzenia. Okej. That was kinda pathetic. Oczywiście ja podejrzewam, że ten, wiecie, mroczny rycerz, ten Dark Knight. O, potężna muza. E, ten Dark Knight, o którym była mowa wcześniej, pewnie stałem na drodze. Dobra. I teraz Houston, mamy taki problem. Czy ja mam się spodziewać bossa na końcu tego dungeonu? Ponieważ na końcu poprzedniego dungeona był boss. Na poprzedniego dungeonu lochu był boss. I boss był podatny tylko i wyłącznie. Longsword. Me. Nie, to nie dla mnie. Oj, jakie śmieszne zombie. A ja mam śmieszne buty. E, tak, był tylko podatny na magię, więc mana była mi potrzebna, a ja jej nie miałem, bo wytrzaskałem się z zaklęć, bo byłem przygotowany na walki w stylu Final Fantasy jeden. Balloon! O nie, ambuszował mnie. Jak można spudłować wysadzeniem siebie? Nie, że eksplozją. Techniką wysadzenia siebie. Wiecie, jakby ciśnie się na, na usta żart o gościu tak żałosnym, że nawet samobójstwa nie umie popełnić dobrze, ale to poniżej mnie, mimo tego, że właśnie to powiedziałem. Niepokoi mnie to, że nasze levele stanęły. I don't like it. Also, wiecie co? Właśnie powiedziałem, że zrobię coś innego, więc zacznę robić coś innego. Ponieważ muszę rozwijać magię. Ogólnie wiem, że też jest memowa porada, mianowicie atakowanie samego siebie, bo to zwiększa nam defensa z jakiegoś powodu. Ale brzmi dziwnie. I don't know. Aha, no tak, to tam pewnie zwiększa obsługę tarczy w sumie. To ma... Chciałem powiedzieć sens, ale to nie jest właściwe słowo. Nie wiem, co w sumie teleport może się jakby zwiększyć, jakby... Głównie chcę używać tego do uciekania z dungeonów. Just saying. Ale potrzebujemy cure, potrzebujemy cure na wysokim poziomie i fire na wysokim poziomie i pewnie wszystkiego na wysokim poziomie. Ogólnie pytanie też, który poziom jest maksymalny?
No dobra. Longbow. I don't give a shit. Dobra. Czy to już jest moment, kiedy leczenie w ogóle zadaje zombie obrażenia? Bo wiecie, to jest potem mechanika w późniejszych finalach. Wola Boga. Bardzo mnie cieszy to, że ta mapa pokazuje też skrzynie, jeśli jakieś są na polu walki, na, na polu eksploracji. Nie rozumiem, czemu, czemu nasze skille nie rosną. To jest coś, czego tak jawnie nie rozumiem. Początkowo wszystko było jasne. Wiecie, z każdym atakiem nasze skille rosły, a teraz mam wrażenie, że przestało, a no bijemy, bijemy cały czas. Nie dziwię się póki co, że ludzie uważają ten system za dziwny i troszkę bezsensowny, ponieważ taki się właśnie wydaje. O Jezu, mogę rzucić na wszystkich, ale akcja. Dobra, let's go. Ależ się ponownie obsram, jeśli boss będzie podatny tylko na magię. Zobaczmy, jak tam nauka. Oj. O Jezu, o, wola Boga, daleko w lesie. Jej, Maria przebija się przez sto H P, jak dobrze. Teraz czaję, czemu w ogóle była początkowo laską z łukiem. Przy takiej ilości H P i przy takim rozwoju właśnie H P, well... Pff, nie widzę tego dobrze. O Jezu, to pewnie zły Dark Knight, prawda? Zaraz się przekonam, jak bardzo w dupie jestem. Albo i się nie przekonamy.
Mroczny rycerz, spóźniliście się, Drednot jest zakończony. E, pracowałem e, poza sceną, w, by ukończyć ten projekt. To koniec waszego ruchu oporu, klęknijcie przed Emperorem. To jedyna alternatywa, która ci pozostała. Jak miło z jego strony, prawda? Zastanów się nad tym, co powiedziałem. Kiedy czas nadejdzie, spotkamy się ponownie. Okej, odchodzisz? Ty suko. O, Borgen tu przyszedł. He, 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 wygląda to, że przyszliście tutaj po nic. Zobaczcie na własne oczy. Ha, ha, ha. I idziemy zobaczyć na własne oczy. Nasza, nasz wywiad jest do dupy. No, by the way, naprawdę wysłaliście ekipę niedoświadczonych ziomeczków na ostatnią chwilę tuż przed... No świetnie. To nasz port. E, tuż przed ukończeniem Dreadnoughta nie mogliście zrobić nic wcześniej? A to nasza baza. A to Katsi!
Kacji, która przyszła do nawilżacza.
To nowa Katsi. Okej, rozumiem, że totalnie bez słowa wracamy na... Wracamy po prostu. O, jest tutaj skrzynka. Ogólnie spodziewałem się bossa na końcu dungeonu, a dostałem dialog i cutscenkę. Zakładam, że teraz musimy jechać do, z powrotem do Altair, żeby zobaczyć zniszczenia, prawda? To przepustka! Ale przepustka miała nas zabrać na Dreadnoughta, który właśnie odleciał i potem jakby wszyscy wiedzą, jak kuźwa wyglądam. O, co to? Wygląda tak zło, chcę tego dotknąć. Ogólnie powiem wam, że tak z profilu odnoszę wrażenie, że Maria nosi ten, te same obcasy, które nosił wcześniej Zest. Leave? Yes. O Jezu, jak wygodnie. Czy ja mogę tutaj wejść? Coś się mówi, że potrzebuję przepustki. Dreadnought, jesteśmy skończeni. Skończyli Dreadnoughta. To koniec świata. Tak, tak. Fajnie, że zabrali wszystkie jednostki stąd. That's, that's like cool, I guess. To wygodne dla mnie. Ej, czekajcie, czy ten facio to ten gościu z zbroi wcześniej? Pogadaj z Sidem, on zna słabość Dreadnoughta. A no tak, bo to ekspert od statków latających, więc oczywiście, dobra. Wracamy, I guess. To było bardzo dziwne. Oto dziwna kaczka. Jest martwy.
Ogólnie wydaje się, że wpada nam mniej kasy w tej części. Tak, odnoszę takie wrażenie. Huh. Kusi podejść tutaj i zobaczyć, co, o co chodzi z tą skrzynią, nie? Czajcie bazę. Wiecie co, możemy dojść do rozstaju dróg. Yy, po rozstaju dróg wyłączymy walki i pójdziemy obczaić, co się tam dzieje w tej jaskini. Czy może uda nam się zgarnąć tą skrzynię. O Jezu, postrzelił nas zielony ludzik. Jestem bardzo, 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 bardzo zaniepokojony faktem, że nasze levele nie rosną. Aczkolwiek przynajmniej jestem w dungeonie, a to znaczy, że mogę ciorać magią. Na śmierć zapomniałem, że Firion ma już Fire trzy. By the way, to było kinda pathetic, to było całkiem żałosne Fire trzy. A, dobra. Ty, chłopcze, ucz się Cure, bo to ci się bardziej przyda w przyszłości. Ty, Fire. Ty możesz pod expić sobie Thunder. Dobra, i lecimy. Jak działa to, że Guy praktycznie zawsze unika damage'a? Nie wygląda na zbyt zwinnego, a mimo to, wiecie... O, większa mapa, to mi się przyda. Wyłączamy walki i chcę obczaić tą, yy, tą jaskinię. Ponieważ opuściliśmy tutaj skrzynię. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy może być tam coś przydatnego, ale definitywnie patrząc po tym, że póki co ta, ta część jest e, dziwniejsza niż pierwsza część, wolę, wiecie, nic nie przegapiać. No dobra. Tu jest skrzynia. Tu definitywnie nic nie ma. Ciekawe, czy będę mógł potem zrobić coś z tym kamieniem. Wygląda super interaktywnie. Tu, tu była skrzynia. Zakładam, że jeśli jest coś, co gdzieś opuściłem, to jest to ukryte w tych wielokrotnych drzwiach. No dobra. Prawo? Pusto. To bardzo dziwne. Ja wiem, że ponownie jakby to mój aktualno-growy umysł jakby rozbija się o tego typu rzeczy, ale wiecie, z punktu po prostu projektowania gry to bardzo dziwne. Takie po prostu idealnie kwadratowe, puste pomieszczenie. Co i czy w jednej z tych drzwi będzie coś? Tu mogę zejść niżej.
Jakby, wow, naprawdę? Nic, a nic? Tu mogę zejść niżej, ale są też drzwi. No dobra. Let's touch the door. Czy, czy, mi, czy mi te pomieszczenia mają coś powiedzieć? Czy one mają ze sobą jakąś historię? Czy jest coś, co ja powinienem zrozumieć tutaj? Nie wiem, dotknąć ściany, polizać podłogi, nie wiem, tego typu rzeczy. Tu była skrzynia i są tutaj też drzwi. God damn it. Nie te drzwi, inne drzwi. To w sumie schody, a nie drzwi w ogóle. I teraz na szczęście nie będę musiał tracić czasu na powrót. Będę mógł od razu właśnie wyteleportować się moim nowym zaklęciem, które mam. Ciekawe, czy by the way używanie zaklęcia... Spodziewałem się czegoś za wodospadem. Eee... Czy, czy w ten sposób używanie zaklęcia z menu też będzie rozwijać jego poziom? To jest ciekawe. To ostatnie drzwi, by the way, więc... I don't fucking know. Jakby nie ma nic. Puściutko. Nie rozumiem, czemu gra mi pokazuje, że jest to jeszcze jedna skrzynia, skoro no właśnie obleciałem całą mapę, a skrzynie są na niej wyświetlone, więc naprawdę I don't get it. Anyway. Tutaj sobie zakończymy. Eee, tyle ode mnie. Mi oczywiście teraz ta skrzynia nie będzie dawać spokoju, nie zasnę w nocy, jeśli nie znajdę. Tak więc między odcinkami googlnę i podniosę e, i podniosę tą skrzynię. Może będę na tyle miły i na tyle skupiony, że powiedzieć wam, co w niej było, ale nic nie obiecuję. Tak więc dobra, tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i do usłyszenia w odcinkach Final Fantasy dwa u mnie na kanale. Pa, pa!